Hej, Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek, kryptochemik.pl. Pozdrawiam Was z Dar es Salaam. Dzisiaj o jednym z najważniejszych webinarów, Zoomów, który zrobił twórca VOO, a więc Gernot Winter. Dlaczego najważniejszy? Tak, słucham, kochanie. Dlatego, że tam padły konkretne cyfry i procenty. A więc był to webinar rzeczywiście o biznesie. Po pierwsze, zostało powiedziane o tym, że zostały uruchomione testy beta aplikacji VOO Travel, która jest tutaj kluczem do całego tego systemu i do sukcesu tego systemu. Testy potrwają 3 fazy do końca 2024 roku. Jeśli rezultaty będą zadowalające, w 2025 aplikacja VOO Travel zostanie udostępniona. Dobrze. To były informacje o tym, jak wyglądają podstawy biznesu, czyli to, że VOO to jest jak Uber dla lotnictwa, ale z mocnym rozwojem w kierunku Amazona, bo VOO to nie będą tylko bilety lotnicze, dojdą w przyszłym roku hotele, potem rezerwacje statków, pociągów, samochodów, koncerty, więc bardzo dużo różnych rzeczy, czyli tak jak w tej chwili jest w Amazon. A więc można się spodziewać powtórki tych osiągnięć, które ma Uber, Booking.com i Amazon. Teraz o biznesie. Więc po pierwsze ci, którzy będą mieli aplikację VOO Travel, dostaną ją za darmo od tych, którzy są w społeczności VOO, czyli są członkami VOO.One i będą mieli swoje wynagrodzenie za robienie zakupów przez aplikację VOO Travel i będzie to do 1,5% wartości zakupów. Z tym, że jeśli ktoś się zdecyduje, to będzie miał do 2% i to aplikacja będzie pokazywać. Czyli nawet ci, którzy dostaną za darmo aplikację, zobaczą, że opłaca się być członkiem społeczności, bo nawet samemu ma się większe korzyści. Oczywiście ci, którzy są członkami społeczności, mogą budować pasywny przychód, gdyż do 5. poziomu w głąb mamy prowizję. I tu zostały podane procenty i konkretne rozliczenia. Jak to może przykładowo wyglądać. Mamy tak, w ogóle do rozliczenia jest 4%, czyli 2% idzie na Aktywny bonus, wynagrodzenie, czyli jak masz swoją aplikację, to dostajesz 2%, jeśli jesteś członkiem społeczności, jeśli nie, to 1,5%. I 2% jest rozdzielane na 5 poziomów i zostały podane procenty. Pierwszy poziom 50, potem 20, 12, 10 i 8. Czyli można już przeprowadzać symulacje i wyliczenia. Teraz tak, te procenty, one są liczone od wartości zakupów, na przykład biletów lotniczych, czy w przyszłości hoteli i tak dalej. One są przeliczane z euro, z tym, że są wypłacane w kryptowalucie. W AVINOC, w tokenie AVINOC i w tokenie W. Z tym, że to nie jest pula, którą firma przeznaczyła na to, że będzie te nagrody wypłacać. Bo jeśli tak, to w zasadzie możemy zapomnieć. Ale tu jest pewna zmiana zasad gry. A mianowicie firma musi kupić na rynku te tokeny AVINOC i W, żeby wypłacić za ich pomocą ten bonus, który się należy. Czyli im więcej będzie używana aplikacja VOO Travel, im większe będą obroty i im większe będą bonusy, tym więcej musi firma kupić tokenów na rynku. Uwaga, a tokeny są ograniczone. Raz, że generalnie jest ograniczona ilość tokenów. Dwa, AVINOC w tej chwili w większości jest w stakingu, czyli 90% się ocenia, że jest zamrożone w portfelach. Nie ma Avinoka. A huby W dopiero zaczynają bić monety. Tak, jak one wybiją, natychmiast mogą być sprzedane i ci, którzy będą chcieli je sprzedać, je sprzedadzą. I kupi je, no jak widać, przede wszystkim firma W, VOO AG, zarejestrowana w Szwajcarii, a mieszcząca się w Zug. To jest rzeczywiście zmiana gry. To jest tokenomika. Tokenomika dla tego projektu, gdzie wyraźnie jest pokazana zasada rynkowa, czyli jest ograniczona ilość tokenów, jest wzrastające zapotrzebowanie na ten token i firma musi kupić ten token na rynku. To jest rzeczywiście mocna podstawa do wzrostu wartości tokena AVINOC i W, a w tych tokenach będzie płacony bonus za korzystanie z aplikacji VOO Travel.
Następna rzecz, która doszła bardzo mocna, a mianowicie VOO City, czyli można będzie sobie zarezerwować miasto albo metropolię. Miasto kosztuje 5000 euro, metropolia 9000 euro i można złożyć taki wniosek, opłacić, podać po 3 propozycje, które miasta byście chcieli lub które metropolie i będzie to, że tak powiem, rozpatrzone, kto pierwszy aplikował. Jeśli miasto jest już zajęte lub metropolia, następne z listy i jedziemy. I teraz uwaga, z każdego lądującego w Twoim mieście albo w Twojej metropolii masz 1% od wartości jego biletu albo od wartości nocy spędzonej w tym mieście, czyli zarezerwowanego hotelu. To jest potencjalnie bardzo dużo. Niby 1%, ale metropolia liczy się od 10 milionów pasażerów rocznie. Czyli jeśli jest więcej, to to jest metropolia. Za metropolię liczy się też wtedy, kiedy na przykład Nowy Jork ma kilka lotnisk, Moskwa ma kilka lotnisk i tam to jest liczone jako całość, czyli jako metropolia. Masz 1%. Uwaga, możesz w przyszłości też sprzedać swoje miasto lub swoją metropolię na aukcji. Jeśli ona będzie dużo warta, no to możesz wziąć dużo więcej niż to, co zapłaciłeś teraz. Uwaga, jest promocja, ona będzie krótka. Miała być do 17, będzie do 24 przedłużona listopada. Ten, kto kupi teraz miasto lub metropolię, dostanie jedno miasto do wyboru dodatkowo. No, warto. Zobaczmy, co było dalej. No, ty określasz swoje zasady, jeśli chodzi o miasto i metropolię. Tak? Ok. No i teraz tak. To kosztuje. Kosztuje 5000 i 9000. Natomiast firma zaproponowała następującą promocję. Jeśli w Twojej strukturze do piątego poziomu osiągniesz 50 rejestracji nowych członków społeczności, dostajesz jedno miasto do Twojej dyspozycji. Mamy też taką stałą promocję, że Dla trzech najlepszych w danym tygodniu mamy po jednym mieście do dyspozycji. Dla pięciu następnych w kolejności, którzy zarejestrowali najwięcej nowych członków VOO.One, mamy 50% zniżki na zakup miasta, a przy metropolii mogą zrobić upgrade, czyli za 3000, nie za 9000, zrobić upgrade z miasta do metropolii. Ci, którzy zaczynają teraz biznes budowania społeczności, mogą skorzystać z Kickstarter z bonusu. Mają na to 10 dni, czyli jeśli zarejestrują w tych 10 dniach 5 nowych osób bezpośrednio pod sobą, dostają Kickstarter 5000, czyli mogą go wykorzystać na podniesienie swojej pozycji. Ten, kto wystartował od zera, no to ma 5000, czyli ma gwarantowane 1% z tak zwanej nieskończoności, czyli do 28 poziomu w głąb, z obrotów ma dodatkową prowizję. No cóż, to tak z grubsza. Więcej szczegółów u mnie na blogu kryptochemik.pl, również na kanale na Telegramie Zeniq Smart Chain Cryptochemik. Tam są zamieszczane najszybciej najnowsze wiadomości z projektu VOO, który w tej chwili jest dla mnie głównym projektem. Projekt VOO bazuje na Zeniq Smart Chain. Jeśli chodzi o mój token Fibonacci, on jest również utworzony na Zeniq Smart Chain. Dlaczego? Bo Zeniq Smart Chain pracuje 3 sekundy, czyli w 3 sekundy jest rejestrowany kolejny blok, są potwierdzane transakcje. To tak jak było przy Dascoinie 6 lat temu, w 2018 roku. Na stacji benzynowej kupowałem paliwo, płaciłem kartą podpiętą do mojego konta Dascoina i wyjeżdżałem zatankowany. I to było już 6 lat temu. No niestety pewne czynniki i zewnętrzne, i wewnętrzne spowodowały upadek tego projektu, choć on jeszcze do końca nie upadł, zobaczymy co będzie, ale już nie jako Dascoin. Natomiast wracając do Zeniq Smart Chain. VOO przeniósł się z Ethereum na Zeniq Smart Chain właśnie ze względu na to, że Zeniq Smart Chain zapewnia realizację transakcji w czasie rzeczywistym. A to musi być, kiedy ty korzystasz z aplikacji VOO Travel.
Zapraszam i działamy. Link do rejestracji jest. Macie wsparcie ode mnie. Nie ma ciągłości z Safira, choć jeszcze jedną rzecz już oficjalnie podał, widzieliśmy o tym trochę wcześniej, Gernot Winter. Będą podpięte ci, którzy byli w Safirze, struktury pod tych, którzy są w VOO.One i będą mogli się zwrócić liderzy do swoich struktur, żeby się zarejestrowali. To nie jest obowiązkowe, każdy może się zarejestrować gdzie chce, nie ma, że tak powiem, kontynuacji, natomiast jest pewien układ, że będzie można zobaczyć swoje struktury z Safir i porozmawiać z tymi ludźmi, których ty znasz i których chciałbyś, żeby byli w twojej strukturze. Pozdrawiam serdecznie z Dar es Salaam. Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek, kryptochemik.pl. Hej, cześć!